Jesteśmy cały czas na Reggae na Piaskach, no i postać absolutnie legendarna. Ja przyznam się, że znałem ciebie jako motora. Byłem na twoich koncertach, byłem na Rób Reggae, zespół Katharsis, absolutnie.
Space Cat, potem drugi, tak.
No, a, to, no, proszę państwa, no tutaj to, to jest w ogóle no, no legenda.
<laughs>
Symcha Keller, dzisiaj, dzisiaj tak, tak mogę cię przedstawić.
Tak, tak, tak. No najbardziej.
Słuchaj, Jezu, to wydaje się, że to tak dawno, a tak niedawno. Jak ty, jak ty, jak ty w ogóle teraz patrzysz z tej perspektywy na tamte zdarzenia, na, na Katharsis na przykład?
Znaczy, ja powiem tak, Katharsis jest niedościgłym dla mnie wzorem i punktem, że powiem, najwyższym, jaki w życiu człowiek mógł osiągnąć, dlatego że Katharsis to nie był, nie była kapela. Katharsis to było środowisko, to była ekipa ludzi, która się nawzajem szanowała, wspierała o różnych wyznaniach, różnych narodowościach w ogóle.
Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast to, co było najpiękniejsze, że to była taka naprawdę na, niesamowite. Ja całe życie po Katharsis dążyłem do Katharsis dwa. <laughs> Czyli znalezienie ludzi, którzy stworzą taką samą, taki sam standard bycia ze sobą, jak to było w naszej w tej ekipie Katharsis, która przecież nie, to, to, to była, mówię, to była, to było, to było środowisko ludzi.
Aha. Aha. No tak. A to była komuna, tak można było powiedzieć?
W Łodzi w stanie wojennym myśmy stworzyli takie podziemne, małe państewko, hipisowsko, potem rastamańskie i tak dalej, i tak dalej, które jednocześnie nie było związane, powiedzmy, ideowo z Rastafari.
Okej. Mhm. Aha.
My uważaliśmy, że to nie jest nasza kultura, to jest kultura afrykańska, jamajska, szacunek pełny do wszystkich rzeczy, natomiast my tworzyliśmy na bazie reggae naszą własną kulturę, nasz własny przekaz do młodych ludzi w stanie wojennym, w tym całym syfie, w którym żyliśmy wtedy, żeby dać im moc, dać im siłę do tego, żeby walczyli o swoje jestem, o swoje bycie sobą.
Jasne. Oczywiście. Mhm.
I to nam się świetnie udawało.
No tak.
Mieliśmy świetne miejsca, koncerty, nocne spotkania, przyjeżdżał Brylewski, przyjeżdżał Malejonek, przyjeżdżali Skiba z Gdańska.
Słynny jam session, no ja z Malejem dzisiaj gadałem, to on mi mówi, że to właściwie ty byłeś tym inicjatorem, po prostu, że on jakiś jam session po prostu, które trwało naście godzin, no po prostu.
Yy... <laughs> Tak, tak. A czy są jeszcze z tego nagrania? Nie, wszystkiego nie udostępniłem jeszcze.
O!
Dopiero będziemy pracowali nad kolejnym materiałem, ale to za jakiś czas.
No, no, no. Słuchaj, brutalnie mówiąc, wiesz, no przesłanie Katharsisu dzisiaj jest aktualne, no nie chcę być nieuprzejmy, piosenka Wojna, po prostu, wiesz, a widzisz.
Dlatego do tego wróciliśmy. Dlatego tego wróciliśmy, wiesz, ja, ja ci powiem tak, myśmy, ja, ja byłem w Stanach na jakichś koncertach z, z muzyką hasycką, muzyką żydowską, którą zresztą gram cały czas, nie tylko zresztą grałem z Darkiem, gramy różną, różną muzykę, cały czas różną muzykę.
Aha. Mhm. Jasne, jasne. Oczywiście.
I, i, I kolega, którego spotkałem w takiej Polonii amerykańskiej, mówi: stary, wiesz co, wiem, że ty masz czterdzieści lat na scenie teraz, to wiesz co, ty byś wrócił do tego, co było, proszę cię, ja byłem fanem Katharsis z Izraela, Bakrzyszu, innych kapel, zrób to.
Oczywiście.
Ja wróciłem do Polski wtedy, zadzwoniłem do Darka, mówię: Darek, robimy to. Darek mówi: ja pierdolę, świetnie robimy to. Dzwonię do Jarka z Bakrzyszu, jasne, stary, super pomysł. I wszystkich, do których mówiłem, do Słomy, do wszystkich mówili, Jejku, jaka genialna myśl! I zaczęliśmy to robić, po prostu.
No nie, niewiarygodne, no po prostu niewiarygodne, widać musiało minąć e, tyle czasu, energia jest nawet chyba większa niż wtedy, ja mam wrażenie.
<laughs> Znaczy, bardziej świadoma, wiesz, bardziej świadoma, bo mamy już swoje lata, natomiast jest coś, coś takiego, że rzeczywiście ja, ja zawsze słuchałem reggae, nigdy nie przestałem słuchać muzyki reggae, zawsze miałem Burning Speara, Prince Far I'a, tych, którzy, Linton Kwesi Johnson, tych, którzy zawsze najwięcej, bardziej kochałem, ale to zawsze, no, no nie bez przerwy.
A, a, jasne. Aha. Aha. Tak, tak. Jasne.
Natomiast jakby grałem inną muzykę, tak mnie życie pokierowało. Ale w momencie, kiedy ten pomysł się pojawił i zacząłem z powrotem grać reggae, powiedziałem, ła, to jest to, to jest absolutnie to.
Aha. Ale, ale a co, co, co w tym teraz jest? Czy to jest spotkanie ze, z przyjaciółmi, z kumplami, ta synergia, no bo jednak publiczność odbiera, widać, wiesz, że to działa. Co w tym jest takiego dla ciebie to, to takiego magicznego, że tak powiem?
<laughs> To jest katarzis. <laughs>
A, to i sami państwo widzą po prostu.
Absolutnie, słuchaj, jakbyśmy wyszli na koncert w Lublinie, w Radio Lublin i zaczęliśmy grać kawałki Wojna, oni już tu są i dalej potem C I N I, Izraela i tak dalej.
Aha. No tak, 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 tak. No tak, tak.
I ja widziałem reakcję ludzi.
No.
Ja byłem tak wzruszony, że ja prawie się popłakałem na koncercie, ponieważ przychodzili do mnie ludzie, których ja nie widziałem czterdzieści lat i mówili: Motor, kochamy cię, super. Ja mówię, ja pierdykam, <laughs> mówię, ludzie kochani. Ja myślałem, że już nikt nie pamięta z tego regowego okresu, a to okazało się zupełnie inaczej.
No widzisz. No, ale to jest fenomen, nie?
Ale piękna sprawa.
I, i cud. I w ogóle, wiesz co, to, to jest dla mnie, bo ja, tak jak mówię, ja jestem, miałem przyjemność i Robertowi Brylewskiemu mówić, i Sławkowi, że ja jestem trochę gdzieś dzieckiem waszym, bo ja uwierzyłem, bo ja wtedy byłem małolatem, jak wy byliście starszymi, powiedzmy, moimi kumplami w cudzysłowie. Ja wam uwierzyłem, tak jak wielu, wielu ludzi i rozumiesz, i każdy podąża przez te, przez ten czas swoją drogą. I wiesz, i utwierdzam się, że teraz ciebie spotykam i widzę, że no kurczę, no po prostu, że to jest prawdziwe po prostu, że to jest...
I oprócz tego, wiesz, powiem, wejdę ci słowo, bo dlatego, że to jest bardzo ważne, że wymieniłeś Sławka. Myśmy ze Sławkiem Gołaszewskim byli cały, bardzo czas w kontakcie. Nawet kiedy ja byłem tam rabinem, robiłem inne rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Sławek miał ideę już w osiemdziesiątych latach połączenie energii dwóch klimatów, czyli reggae i muzyki chasydzkiej.
Mhm.
I myśmy planowali taką kapelę, nawet nazwa, nazwa już była Katharsis Dwejkut.
Mhm.
Dwejkut znaczy przylgnięcie, kabalistyczne, mistyczne określenie.
Aha. O.
I myśmy nad tym pracowali. I w ostatnich no, miesiącach Sławka, my, ja jeździłem do Warszawy, siedzieliśmy w jego małej kuchence <laughs> i siedzieliśmy i kombinowaliśmy utwory, które będziemy robić.
Aha, aha.
No niestety Sławek jakby odszedł od tego, od nas tutaj, z góry nam tutaj patronuje, bardzo dużo siły daje, ale ta idea właśnie wróciła.
No tak, tak, tak.
My ją będziemy robić teraz z Darkiem Malejonkiem, czyli zrobimy nowy program z nowymi kawałkami, które będą oparte też na kawałkach właśnie na, na takich super mocnych bitach chasydzkiej muzyki, czyli to będzie żydowskie, a takie mocno mistyczne reggae.
Mhm. Mhm.
No i powiem ci, aż ciary <laughs> mam słuchając tego.
<laughs> A dzisiaj zagramy stare kawałki Katharsis, wiesz, no.
Nie, no ja, ja po prostu tutaj sobie tam będę się rzucał ze sceny. Jakby co, nie żartuję, proszę państwa.
<laughs> Dziękuję również.
Bardzo ci dziękuję za to spotkanie, dla mnie ogromny zaszczyt i powiem ci, no w życiu nie, nie sądziłem, że w ogóle do takiego momentu dojdzie.
A ja zawsze trochę sądziłem.
<laughs> Kurczę, widzą pani Symcha Keller, bardzo dziękuję.
<laughs> Trzymajcie się, najlepszego, najlepszego.
No proszę państwa, takie rzeczy tylko w Radio Koncao. Ja teraz muszę dojść do siebie <laughs> po prostu po tym wszystkim, tak więc yy, no cóż, sami widzicie, ale mamy pakiet, ja lecę, słuchajcie, zobaczyć, co tam się dzieje na scenie, bo jeszcze dzisiaj przed nami naprawdę dużo, dużo będzie się działo. Yo, yo, yo.